Witajcie, moi drodzy. Bardzo się cieszę, że mogę nagrać to wideo teraz, ponieważ chciałem Wam powiedzieć, że półtora tygodnia jestem już w domu od szpitala. Jeśli chodzi od operacji, to minęło już 3,5 tygodnia. Rany powierzchniowe się pozabliźniały, także też to już się cieszę. Druga rzecz, jeżeli chodzi o to, ile wagi mi spadło. Więc w 3,5 tygodnia zrzuciłem 10 kg. Jeśli chodzi o wagę sprzed operacji, też miałem dietę praktycznie 4 tygodnie. Zrzuciłem wtedy 12 niecałe kilogramów. Mamy w tym momencie spadek powyżej 20 kg w ciągu niecałych 2 miesięcy. Myślę, że jest to efekt taki super. Wow. Cieszę się. W codziennych czynnościach mi to bardzo pomaga. Nie muszę mieć krzesła na przykład już w tej chwili pod prysznicem, tylko normalnie go biorę. W wielu codziennych czynnościach, w chodzeniu po schodach. Naprawdę, słuchajcie, jest to różnica bardzo duża. Jeśli chodzi o moje komplikacje, w tej chwili jest w porządku. CRP jest ustabilizowane. Powiem szczerze, że no, przestraszyłem się rzeczywiście wtedy, ale gdybym miał teraz decyzję podjąć, czy chcę jeszcze raz, tak, zgodziłbym się na operację jeszcze raz. Wiedząc, jakie konsekwencje, znaczy jakie komplikacje były, wiem, że te komplikacje się skończyły, przetrwałem. Ważne jest to, słuchajcie, żeby ktoś Wam mówił, co się z Wami dzieje, bo w tym momencie, jeżeli coś się dzieje, to najważniejsze jest wiedzieć, czego się dalej można spodziewać. Ja w szpitalu spotkałem kilka osób, które jeśli chodzi o operację, po operacji 3-4 dni do 5, od razu wychodziły do domu. Nie było jakichś, nie wiem, problemów, komplikacji. Było wszystko w porządku. Także naprawdę odsetek, jeżeli chodzi o komplikacje, jest naprawdę niewielki. No u mnie się to zdarzyło, więc miałem jakiegoś tam pecha. Ale skończyło się dobrze i to jest najważniejsze. Jeśli chodzi, moi drodzy, o dietę, w tej chwili mam dietę półpłynną, może tak, zmiksowaną, to są musy. Do tego mam też pokarmy stałe, więc no, nie oszukując się, trochę zaniedbałem się z wodą. Muszę wody więcej pić, ale to dużo osób widzę ma problem w piciu wody na forach, jak czytam. Natomiast rzeczywiście muszę więcej tej wody pić, bo woda uelastycznia skórę. To też się wtedy mi odbije na przyszłość, na skórze, która no, będzie gdzieś tam sobie luźniejsza.
Moi drodzy, powiem tak, gdybyście chcieli jakieś pytania mieli, jakieś wątpliwości czy cokolwiek, piszcie w prywatnych wiadomościach, piszcie pod tym wideo. Postaram się odpowiedzieć. Jeżeli nie będę czegoś wiedział, to dopytam na forach też, czy gdzieś u kogoś, jakichś specjalistów, także z chęcią pomogę, jeżeli tylko będę w stanie. No i co? Będę nagrywał następne filmiki, także zachęcam, żebyście dali łapkę w górę albo zasubskrybowali kanał. Będziecie dostawali zawsze najświeższe, najświeższe informacje. W następnym wideo będą na pewno już ćwiczenia, będą jakieś potrawy, które zacząłem robić. Takie już konkretniejsze. Teraz chciałem po prostu zakończyć ten etap szpitalny, więc jest wszystko w porządku. Dziękuję wszystkim bardzo za ciepłe słowa, które pod moim kontem pisaliście i mówiliście, też w prywatnych wiadomościach. Także bardzo Wam dziękuję. No i życzę miłego weekendu. Trzymajcie się.